umrze i trudno.
19! 19 jest!
Babciu, wygraj.
Nie, to jest
10 złotych.
Proszę!
Oglądam
Wygrasz.
Przysięgam.
streama
Proszę!
No i przegrałem.
babki i kurde,
Daj mi szansę i przypominam, babciu, 500 zł z
do łez mnie to
Nie,
twojej puli.
doprowadza, że przegrała
nie, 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 nie.
Tak jest!
tyle hajsu.
Tak jest! Tak jest! Dzięki bardzo, Kacperek! Tak jest! Gnieciemy ją! Tak!
To jest
Jest 20!
A ja na dodatek nic z tym nie
Jest
psychiczne.
mogę zrobić.
20!
Psychiczne.
<laughs>
Ten człowiek musi iść na leczenie, przysięgam.
5 złotych.
Dzięki, Jacek, za 150 zł bardzo.
Jedziesz babcia, ja w ciebie wierzę, napięcie biceps
Jezus Maria.
Dziękuję pięknie.
karnacja średnio jasne.
Już nie gramy, babka!
I czy babcia pozdrowi?
GG poproszę na czacie dla obu stron. Bo to była powalona, powalona walka, serio. Ale chłopaki i też od babci widzowie.
Ja pierdzielę.
Naprawdę obaj za wszystkie donyczki dziękujemy serdecznie. Ale no, niestety dla babci ja wygrałem całość.
Ja pierdzielę.
Babcia przegrała, a w tej puli, widzowie, czekajcie, my to policzmy
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Piotruś, dziękuję ci bardzo.
teraz wszystko.
35 złotych. Nie dajemy się, babciu.
Dzięki, Julek, za złotówkę, dziękuję bardzo.
Dziękuję wam bardzo serdecznie. No babka przesrała, no niestety.
Widzowie, żeby to było dla widzów jasne.
Ja pierdzielę.
Całej puli dzisiaj ja, plus 500 od babci, plus 500 moje.
Kropka, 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 kropka.
Ja pierdolę.
5 złotych.
Ja przegrałam wszystko.
Pierogi dla każdego, jak wygra babcia.
Przecież jest jakiegoś Kacperka zakichanego.
Babciu. 9 zł.
Nie, nie, nie mów mi.
Kto umrze, to umrze i trudno.
9 zł, babciu.
Babcia wygra. 10 złotych. Wygrasz.
Liczę, babciu, jakby moje 500, twoje 500 i poprzednie cele.
Ja pierdolę.
9 zł.
Weź ty się zastanów, człowieku, dobra? Nie gram z tobą. Nie chce mi się z tobą grać już.
MILAK 1234.
Naprawdę, jestem wkurzona, serio ci mówię.
5 złotych. Babcia wygrała z E podkreślenie
Masakra to jest.
Oj,
podkreślenie S.
Nie, Milak, nie wygrałam, przegrałam z tym hazardzistą, przysięgam.
babciu, babciu. Ej, ej, ej! Żadnym hazardzistą, babciu.
To jest człowiek w czepku urodzony, przysięgam.
Babciu, to żaden hazard, żaden hazard, babciu.
Igiś, no widzisz, przecież to... Nie, no, dajcie że spokój, no. Ja pierdzielę.
Czekaj, babciu, muszę tylko tego tam ziomalka dopchać.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Vlado, dziękuję bardzo.
Ej, w ogóle tak mi w ogóle babci serce biło.
10 złotych.
Niesamowite,
Babcia, czekam na
Ja
serio.
pierogi.
pierdzielę.
Ale ja byłem realnie, babciu, no z 200 zł plecy od ciebie, albo nawet z 300.
Ej, ale on taki comeback, jak to tak, no?
No babciu, większy kanał, zaufałem moim widzom, zaufałem, tak?
No i tak, tak, większy kanał.
Taka szansa. Ja w ogóle mam tak gardło, ja w ogóle mam tak gardło zdarte.
Gratulacje. Przecież to jest niemożliwe.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Ale Jacek,
Adasiu, dziękuję bardzo.
10 złotych.
poproszę widzowie o W dla Jacka, nie?
Bakłażan, bakłażan, krople potu, krople potu, bakłażan, krople potu.
Jacek taką robotę odwalił, serio, nie?
A ile ci wysłał łącznie?
Więc poproszę o... No Jacek chyba łącznie 350 pod koniec.
Ja pierdzielę.
Taki comeback zrobił Jacek, naprawdę, powalone.
Ej, czat, czat, spam GG, no co mam zrobić? No zaraz Oskarkowi po streamie przelewam hajs, no. Fuck you.
<laughs> Babciu, my się kochamy.
Ja pierdzielę.
Żadnej nienawiści, to są babci tylko pieniądze.
No i widzisz?
Jeszcze sobie naprawdę pieniążki odrobi, spokojnie.
Jeszcze A jest, ja bez AdSense'a, da, ja ci przeleję, dobrze, ja jestem honorowa.
A.